Cześć, Papa's Cluckeria To Go dwa, odcinek dwudziesty trzeci. Hmm, jeszcze nie możemy wykupić ostatnich upgrade'ów ze sklepu, brakuje nam czterdzieści dolców około. Możemy za to wziąć Catch of Day, nie ma masterki. Eee, tak. No to co, start. Eee, Perry. Naklejka za odblokowanie wszystkich toppings na Bavaria Fest. Czyli w następnym odcinku wchodzimy do food trucka i łączymy wszystkie składniki holidayowe razem. Rybka. Jeszcze dwie ryby. Czyli raz, dwa. W sumie kurczaka też przygotujemy closerowi. I się zgadza kurczak. Jest drugie zamówienie Olgi, schnitzel. Pójdziemy przygotować dwa slashe. W odcinku dzisiejszym wbijemy rank czternasty i potem jeszcze dwa ranki są do wbicia. Hmm. Myślę, że przez cztery dzisiejsze odcinki, w sumie cztery licząc ten, powinno się udać wbić rank szesnasty. Cytryna, malina, czarne i lemoniada. I będą powtórki. I druga próba chyba wyjdzie lepiej. Lemoniada. Udało się. Ok. Poprzyspieszane. No to teraz sos rybny. Nie ma mięsa. Nie ta panierka. Catch of day dla Coily.
Okej, to jedziemy z zamówieniem Olgi, jak nie mogę jedynki zrobić bez poprawek. Musztarda. Surówka. Dwójka, chodź. W sumie w tym odcinku zrobimy te dwie naklejki. W pierwszej kolejności chciałem zrobić tą, ale skończy się na tym, że zrobimy te dwie. Bo skoro i tak nie wydałem jeszcze zamówienia pierwszego, to może to będzie dobry dzień na zrobienie tych, tej naklejki, no i tej też. E, czyli Duke Gotcha, okej. Duke Gotcha to ja już mu przygotuję. Kurczak, musztarda, ser, kiełbaski, sałata i pomidor. S K i czarny z cytryną. I zanim przyjdzie, przyjdzie closer, to może ja już mu wszystko, ja już wszystko może przygotuję dla innych. <sighs> Nie tu. Coś mi tu dzwoniło, ok. Prudence. Czyli już mamy wszystkie mięsa przygotowane, tylko jeszcze do czwórki. To mięso nam brakowało. Ok. Teraz tu. Mleczna bułka była, tego nie zapamiętałem. Ok, teraz musztarda. Teraz były kiełbaski, czy coś jeszcze było przed? Tu jesteś? Ser był, właśnie, ser był. Potem kiełbaski, sałata i pomidor. I pomidor. Ok, to sobie czeka. Ja robię catch of day. Rybka. Sałata. Aż ser jeszcze. No właśnie, bo to nie jest to, co było wcześniej. To jest... To sobie poczeka na closera. Wally. Jest ser, ryba, surówka i ogórki.
Czyli ser, sos rybki, surówka i ogórki. Nie, bez ogórków. Bez ogórków tutaj. Ok. Sos serowy. Ok. Dukę gocza. I mamy naklejkę. <laughs> Owca z Jack Smitha, nie? Nie chcę wyrzucać tego slasha do jedynki. Przygotujemy ostatnie i będziemy potem przyspieszać szejki. I do jedynki sałata potrzebna. Rybcia. Pomidor. Pomidor, surówka. I wszystko gotowe. No coili. I tak nie będzie setki za czekanie. Chociaż w sumie dobra, zrobimy do piątki. Malina i shake. Tu jest wiśnia i czarne.
I jeszcze raz będziemy to szejkować. Prudence. Przynajmniej mamy inne setki. Hm. Czyli tak miało być cytryna i malina niebieska. Jeszcze perfektę zaliczyliśmy u Walliego. Naklejka się udała, ale nie ma żadnej gwiazdki. U Perry. Ta naklejka właśnie się z tym liczy. Robimy naklejkę za gwiazdkę. Rank czternasty wbity chyba na styk. W sumie do piętnastego ranka dwa dni. To szesnasty dzień znowu będzie potrzebował dwa dni. Chyba że weźmiemy zamówienia specjalne na punkty, to może jakoś to nam powiększy te punkty coś. Ech. Teraz patrzcie, poleci tu. Ok, w razie czego mamy jeszcze jeden rzut. Tylko że źle wyszło przy tym rzucie. Ale udało się to naprawić i nie walnęło w narożnik. I do następnych odcinków. Jeszcze trzy odcinki macie dzisiaj dostać. tysiąc siedemset punktów, no to nie będzie łatwo zdobyć. To nas, na następne trzy dni poszukamy sobie zamówień na punkty. Może to nam punkty pomoże zdobyć na rank szesnasty. Cześć!